Pał! Oczywiście nie trafiłem na sam początek. Witam was, jestem Disowskyy, jestem waszym przewodnikiem po postapokaliptycznym świecie w Seven Days to Die. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten film, bo właśnie jesteśmy w... w nowym mieście. Właśnie przyszedłem aż stąd, więc nie dziwcie się, że jest dopiero dzień pierwszy, godzina szesnasta, bo trochę mi to zajęło, żeby tutaj dojść dokładnie właśnie tyle czasu. Ile widzicie, po lewej stronie mamy oczywiście pięćdziesięciominutowy cykl gry, cykl dnia i nocy, a to jest niestety jeszcze taka mała zawiadomość dla was, bo skoro jesteśmy tutaj, jesteśmy na nowej mapie, gdzie są nowe rzeczy, to oznacza tylko jedno. Tak, dokładnie. Save znowu nie był kompatybilny i ostatnim razem słyszeliście na Facebooku, znaczy widzieliście, że że niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem i mieliśmy małe crashe i te crashe właśnie były spowodowane na początku tym, że graliśmy na dedykowanym serwerze, ciągle na wersji sześć trzy, ale na starej mapie. Ale dodatkowo, fajna sprawa, na starej mapie były bugi dziwne, nie, nie, nie chciało się nic zrobić. Nie wiedziałem, że jest tutaj coś nowego dodanego, bo się spatchowało, no to się spatchowało, to nieistotne, mi się to podobało, że jest spatchowane wszystko. O, kolejne rzeczy. Ej, tutaj nic nie ma. <gasps> Sejfik! Jej, kolejna broń. Nie zdziwcie się, że mam takie E Q. Dlatego, że skoro poszedłem stamtąd, to ładnie wszystko sobie zebrałem, co trzeba. Najważniejsze jest to, że zabrałem tutaj drewno, bo zacząłem tylko tak sobie, o, siedzę sobie tutaj, tak oglądam sobie mapę, gdzie tu iść, patrzę, <gasps> pojawiło się tutaj nowe miasto, myślę sobie, o, to będzie to jakaś nowość w końcu, albo tego nie widziałem wcześniej, albo sam nie wiem. <gasps> Królik! Ale wracając do tematu, tamten save poszedł się walić oczywiście po patchu, bo Enjoy seven Days to Die, zawsze mają takie problemy. Z Jankiem, jak pisałem na Facebooku, mieliśmy właśnie te crashe i tak dalej, aż w końcu chcieliśmy nawet skrakować grę, żeby grać na innym serwerze, no ale się nie udało. I musieliśmy zacząć grać tutaj. Oczywiście Janek jeszcze nie wie, że to jest Dziki Zachód, ale jak się dowie, to wszystko tutaj rozpierdzieli. Jeszcze nie wiem, czy gramy Billy Kida, czy gramy Clint'a Eastwooda, który zazwyczaj grał dobre postacie w westernach amerykańskich. Ja dzisiaj zagram rolę szeryfa i oczyszczę to miasto z zombiaków. Aktualnie jest mała fala zombie, bo jest to pierwszy dzień dopiero. Pamiętajcie, że fale zombie zwiększają się z każdym dniem, aż w końcu dojdą do liczby magicznej pięćdziesiąt. Chyba magicznej pięćdziesiąt, nie wiem, czy to zmienione zostało w patchu, ale kiedy się bawiłem na serwerze na Creative Modzie, oczywiście nie na tym, na którym dla was od razu nagrywam, to właśnie nie było z tym problemu. Myślę, że warto byłoby to miasto trochę oświetlić, bo tutaj raczej nie ma żadnego światła. Ale zombiaki przy okazji sobie też pozabijam, dlatego że nie chcę, żeby tutaj mi coś latało. To już to wcześniej sprawdziłem. Okej, tak troszkę zepsute są tutaj te drewna, te drzwi, te wszystko tu. Dlatego myślę, że dom szeryfa powinien stać zupełnie gdzie indziej, zupełnie w inny sposób powinien być postawiony. A, w ogóle naprawili Augera, patrzcie, jaki cud. Uuu, już przestało działać jak stary diesel jeden dziewięć. Już skończyło się jak krztuszenie.
Na szczęście, e nie, tutaj już byłem. Dobra, gdzie postawimy sobie domek szeryfa? Tym razem nie będę robił niezniszczalnego muru, bo to psuje zabawę, dlatego że <laughs> jakby to powiedzieć, no niezniszczalny mur, zombie się nie przedostaną, Disu przeszedł grę, no i właśnie. Oświetlmy trochę miasto. Dzisiaj będę chyba nocował w normalnym miejscu jakimś. Oświetlę je tak, żeby mniej więcej widział to i owo. Mam na niestety za mało jeszcze pochodni, one są nawet nie z koala, tylko są zwykłe z tkaniny, którą zdołałem zebrać po drodze tutaj. Tak samo jak resztę przedmiotów, a jeżeli chcecie mieć na sto procent pewność, że znajdziecie piłę i augera, to skierujcie się gdzieś tutaj na farmę. Albo to było tu, albo to było tu, nie pamiętam, bo szedłem tak na skos. I oczywiście ustawcie się gdzieś na dachu, kiedy będziecie mieli okazję w nocy i pozbierajcie tak jak ja trochę miodziku. Ja ten miodzik zebrałem w lesie z os, bo musiałem trochę w nie nacelować i później biegać za nimi. Ale mówię wam, lepiej zbierać miodzik, bo macie od razu go w słoiku i tak dalej, więc nie musicie się martwić wtedy o kondycję. Jak widzicie, kondycji praktycznie połowę nam daje, czyli trochę więcej o dwadzieścia pięć procent niż woda, a my zajmiemy się teraz budowaniem naszego domku szeryfa. Albo po prostu ulepszaniem jakiegoś z tutaj obecnych. Ten mi się podoba, ma taki typowy westernowy kształt. Tam chyba ktoś coś rozwalił. Ale widzę, że nadchodzi noc. Nadchodzi noc, więc my się tutaj tak troszkę zabezpieczymy. Muszę stworzyć jakąś broń ręczną do walki wręcz, żeby nie marnować amunicji, bo amunicja ciągle jest tutaj towarem deficytowym. I możemy mieć duże problemy ze znalezieniem jakiejkolwiek amunicji. Znaczy, znalezieniem dobrej ilości amunicji. <gasps> Co tam jest? Co tutaj jest? To są półki tylko. Aha, jest broń. Na razie tutaj zostawię. Będę musiał stworzyć teraz skrzynki, żeby cały mój E Q gdzieś schować. Tutaj sobie oświetlimy, tutaj sobie oświetlimy. Tak na razie byle jak, żeby po prostu zombiaki nie miały okazji gdziekolwiek dojść. Nie będę mieszkał oczywiście na strychu całą noc, bo to nie będzie miało sensu. Tutaj sobie postawimy jedną pochodnię. Tutaj zobaczymy, co to ma. Idealne miejsce, żeby się schować przed zombiakami, żeby móc do nich sobie postrzelać. Niestety snajperki po drodze nie znalazłem. Musiałem się udać do jakiejś fabryki albo jakiegoś domku fajnego, żeby ją znaleźć. E, gdzieś tutaj miałem strzelbę. Hunting rifle, ale zgubiłem? Nawet nie zauważyłem, kiedy zgubiłem hunting rifle. Czyżby mi się skończył? Cholera. No niestety, trudno się mówi. Ale zejdźmy na razie na dół. Dzisiaj mnie trochę głowa boli, więc wybaczcie, jeżeli będę tak przymulał czasami. Um, gdzieś tu powinienem coś znaleźć jeszcze może przydatnego. A chociaż nie, już jest dość późno. Zajmiemy się może... Um, jakby tutaj to zabezpieczyć? Może po prostu dam zasieki tu, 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 bo one się przebiją lightowo przez moją ścianę. A mam ich dość dużo. Mogę w każdej chwili zrobić jeszcze więcej zasieków.
A zasieki są o wiele lepszą sprawą niż durne. Znaczy nie są o wiele lepszą sprawą, ale tam taki dreszczyk emocji, czy zombie się przebiją, czy się nie przebiją i wtedy nasza gra może wydawać się trochę trudniejsza niż jest obecnie. Ała, uderzyłeś mnie własnym... Własnym kolcem się uderzyłem, o. Oczywiście nie będziemy mieli na razie problemu z żadnymi zombiakami. Boję się, że jakiś nowy zombiak przyszedł, chociaż w to wątpię, bo progres w tej grze jest taki troszkę opóźniony, słaby, wolny. E, czy ta roślinka mnie zabije? Nie, ale ona jest fajna. Ej, czy nie jest ta roślinka, z której się kuszę robiło? Nie, niestety nie. Bym sobie kuszę zrobił. To jest jedyna broń, do której amunicję możecie znaleźć wszędzie, pod warunkiem, że wiecie, gdzie są gniazda ptaszków. Ale jak widać, udało mi się dość szybko pozbyć się problemu, jakim właśnie są zombiaki gdzieś dotąd tutaj to jest. Zabezpieczymy się tutaj ładnie, pamiętajcie dzieci, trzeba się zabezpieczać przed stosunkiem, szczególnie z zombiakami. Oczywiście stosunek moja strzelba ich nos. Skończyły mi się zasieki? Nie, są tutaj dalej. Na razie może jednak tak ogarniemy, żeby zombiaki się nie zbliżały w najbliższym czasie tutaj i lecimy dalej. Od razu przynajmniej będę miał fabrykę piasku gdzieś w pobliżu. Niestety, jak pamiętacie, jest problem ciągle z respami. Nie wiem, czy te respy już można mak- yy, zwiększać ich ilość. Jedno jest pewne, nie można się respić yy, tam, gdzie się chce po tym, jak się zginie. W sensie nie ma już tych pointsów takich na mapie. Co jest dość przykrą sprawą, bo było bardzo fajnie. Proszę mi nie niszczyć tego, to jest zachowane na noc. Mm, tutaj bym zabezpieczył to, żeby tutaj w razie czego nie wchodzili po schodach. Okej. Na drugi dzień tutaj to sobie poszerzymy. Albo nawet w nocy, wiecie. To poustawiamy sobie po pochodni. Pochodnia zawsze spoko. Tym razem na ziemi. Na ziemi dlatego, że będę miał pewność, że wtedy jest oświetlony, oświetlona jak największa ilość miejsc. Może nawet tutaj bym postawił, żeby to ładnie jeszcze jakoś estetycznie wyglądało, nie? Dobra, tutaj kolejna pochodnia. No i teoretycznie jesteśmy bezpieczni tutaj. One nawet jak przejdą, to przejdą, co tam. To będzie tylko malutka fala zombiaków, zaraz się zresztą zacznie wszystko się tutaj dziać. Dobra, tutaj dodatkowe zabezpieczenie naszego wejścia. Już słyszę, jak komuś tam się nie podoba mój nowy design wnętrza. Okej, to tu, to tu, to tu, tam się chyba pod to też da dać. O, jak miło. Mi to nawet pasuje. Chyba sobie zrobię zaraz więcej zasieków i w nocy będziemy jeszcze bardziej to zabezpieczać, ale jestem teraz tutaj nowym szeryfem. W mieście jest nowy szeryf, ma na imię Dis, nazwiskowski. Chociaż nie, to źle zabrzmiało, <laughs> ale przygotujmy się na falę zombie, która zaraz będzie. Dawno nie było takiej fali zwykłej zombie. O! To, to się przyda na kuszę, na bełty do kuszy, bo bełty robimy oczywiście... Ała! Muszę się nauczyć jakoś omijać te gówna.
Oczyścimy sobie później teren. Myślę, że zombiaki będą głównie szły z tej strony. Nie wiem czemu, mam takie dziwne wrażenie. Nieodparte wrażenie, że zombie właśnie mają tam swój ulubiony punkt, który będą wchodzić. Okej, tu damy jeszcze to zakrawione. Myślę, że zdążymy sobie spokojnie na noc to zrobić. Painkiller to sobie wyciągnę, shotguna sobie wyciągnę, to sobie wyciągnę, chociaż nie lepsza jest ta strzelba. Eee, niestety tylko znalazłem M P pięć, do M P pięć nie znalazłem amunicji. Jak widzicie, tu jest jeszcze jedna M P pięć, znalazłem ich kilka, żeby sobie zrobić jedną całą. Są upieczone kartofle, nie wiem, czy już o nich mówiłem, ale to nieistotne. Bo teraz musimy się zająć czymś innym. Musimy stworzyć sobie patyki z tego, z tego, z tego robimy to w ten sposób, o ile pamiętam. Tak, dobrze pamiętam, więc zróbmy sobie tego więcej. Wood spikes. Chociaż po co ja to teraz zrobiłem, jak mogłem sobie po prostu kliknąć na zielony. Okej, na razie sześćdziesiąt dziewięć starczy. Magiczna liczba, pewnie wam się z niczym nie kojarzy. O, hela! Słyszę, jak do mnie biegniesz. Słyszę, jak idziesz do mnie, pająku, ale dostaniesz w głowę jednym strzałem. Okej, kończę śpiewać, bo wiem, że mi dzisiaj nie idzie przez ból głowy, ale zapraszam was dzisiaj na live o osiemnastej trzydzieści. Na pewno będziecie, ja wam ufam, zazwyczaj jesteście na live'ach zawsze. A tutaj teraz się zajmiemy właśnie budową naszych zasieków, które tutaj są gotowe. Prawie, oczywiście w coś wszedłem za mną. Durny kaktus. Może tak bym sobie życia odnowił, co wy na to? Świetny plan, nie? A może przy okazji dodam sobie trochę kondycji. Zombiaki naprawdę nie powinny się przez to przybijać. Okej, po kaktusiątku. E, to jest bardzo irytująca roślinka. O, tutaj kaktus może nawet zostać, dlatego że... Jakby wam to powiedzieć. Kaktusy pełnią tutaj również taką samą rolę jak kolce. I nie wiem, czy nie możemy sadzić kaktusów, bo jakby się dało sadzić kaktusy, to byłoby, wam powiem, świetnie. Wtedy bym sobie postawił las kaktusów, może jeszcze sok z kaktusów będzie się dało robić kiedyś. No ale wiadomo, to jest tylko czysta fikcja z mojej strony. Zaraz mnie coś zabije i skończy się granie. Od razu na sam początek będę musiał powtarzać ujęcia. A ja naprawdę nie lubię jeszcze raz powtarzać czegoś, co robiłem wcześniej, bo wtedy to jest takie nienaturalne. Wolę wszystko robić na żywo, bez cięć. Czasami cięcia tylko kiedy jest super nudno. Cześć! Co tam u was? Mam nadzieję, że spędzimy miło razem czas, bo... Fucking shit! Jak ktoś tu przeszła, ty głupia piczo? Mam nadzieję, że po drugiej stronie jest o wiele bezpieczniej. Dobra, szczerze powiedziawszy, wolałbym... O, już skończyłem prawie, to jednak nie, to jednak dokończymy. I zaraz się udamy do budynku, wejdziemy sobie na dach, zobaczymy, jak to wygląda sytuacja z drugiej strony. I na razie jest, na razie jest cicho. Na razie. Ale w każdej chwili mogą tutaj wrócić zombiaki. A ja za ten czas sobie miałem wybudować e, coś porządnego, żeby mieć gdzie schować nasze rzeczy. Nie wiem, czy zrobić sobie drzwi może. Okej, jestem z powrotem, możemy to dalej robić. O ile pamiętam, robiło się to w taki sposób jakoś, tak. I to był storage chest. Zrobimy sobie ich sześć, bo co za dużo to niezdrowo, żal materiałów tracić. Zaraz musiał sobie drzwi jakieś zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, to źle policzyłem. Na samą górę oczywiście damy najniepotrzebniejsze rzeczy, czyli na przykład karmę, jedzenie, które będę sobie dalej sam zbierać. Mam nadzieję, że zrobię sobie wkrótce jakiś wypad do miasta, żebyśmy mogli, że tak powiem, znaleźć jakąś lodówkę, jakieś meble, bo jak widzicie, tutaj jesteśmy tacy ubodzy, są tylko półki sklepowe, a ja chcę, żeby to był mój dom szeryfa. Coś tutaj cicho jest. Chyba zaraz zrobimy mały wypad na miasto, tutaj z powrotem. Ale nie na to tutaj, tylko na moje miasteczko, moją wieś. Ej! Pamiętam, że dotąd się mapa kończyła. Tak, czyli tutaj coś jest też. Nie wiem, czy w poprzednim patchu też ta mapa była, ale... Czy też tutaj było to miasteczko? Nie jestem pewien, tak szczerze. Chociaż chyba było, bo skoro mapa jest w ten sposób zrobiona, poszerzona o to, to chyba nawet w poprzedniej mapie były nowe lokacje. O tym nie wiedziałem. Jeżeli tak, to przepraszam. Ale przynajmniej pokażę wam coś nowego zawsze. Okej. Może tym razem już nie będę zużywał miodziku, którego już chyba nie mam. Najwidoczniej mi się już skończył. Mam płótno? Niestety zapomniałem, żeby całego płótna nie zużywać na moje e, zachcianki w postaci... Jak to się robiło? O, tak się robiło drzwi. Już człowiek zapomina, jak nie gra przez jakiś czas. Okej, mamy drzwi. Są moje drzwi. Ja sobie zrobię nawet podwójne drzwi, żeby tutaj zombiaki nie wchodziły. Bym sobie wzmocnił jakoś ten budynek, jak nie wiem, jakimś cementem. Ciekawe, czy nadal cement jest tak... Właśnie, zobaczymy, jak działa moja przyjaciółka Auger. Albo mój przyjaciel. Tu będzie moja farma obok. Uhuhu. Halo? Cześć. Dobra, tu sobie zrobimy przejście dodatkowe. Raz. Dwa. Łopaty! Łopaty nie zrobię, bo nie mam niestety z czego ją zrobić. No niestety. Mm. Tu se postawię, tu se nie postawię, tu se postawię i tu se już nie postawię, więc zrobimy sobie tak. Żebym mógł tu postawić. Nic, nic co mnie tutaj nie atakuje teraz. Okej, nic mnie nie atakuje, mogę... Uhuhu! Koledzy, nie bądźcie tacy nierozważni, ja tu mam strzelbę, zawsze mogę was zabić. O. Dobra, jednak trzeba wypaść na miasto, zrobić sobie jakiś mały rekonesans, gdzie jest jakiś... Mm, cokolwiek do... What? Kiedy tu weszłaś, piczo? Nie ma tak łatwo. Dobra, wejdę sobie na górę. Tak, o, na wszelki wypadek, żeby mnie nic nie zaatakowało. Wyjdziemy sobie, wyjdziemy sobie zaraz na miasto. Obczajmy naszą miejscówę. Czy jest tutaj w pobliżu coś, czym mógłbym E, czy ktoś tutaj chodzi na, na dole? Czy mi się tylko zdaje? W każdym razie mogę sobie wejść zawsze tutaj i przeczekać noc, jeżeli już wiem, że jestem zgubiony. O nie! Jesteśmy zgubieni. Nie, słyszę psa. Aha, jak zwykle. Zabiłem dwóch naraz! Double kill! Czy to nie mój pierwszy double kill w historii tej gry? Najgorzej będzie, jak zombiaki zaczną chodzić po tej drabinie. Wtedy będę naprawdę złym człowiekiem. dwudziesta trzecia trzydzieści dopiero. Minus tego, że gra... O, jest płótno. Przydałoby się jeszcze jedno płótno. I nie, ile? Raz, dwa... No, jeszcze troszkę płótna by się przydało, wiecie? Tak, zdeczka. Dużo. Żeby mieć łóżko. Sleeping bag, o ile pamiętam, robiło się... Tak, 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 tak. Tylko że nie pamiętam z jakiej ilości płótna. Płótno nie wiem skąd możemy wytrzasnąć poza zbieractwem i rozwalaniem rzeczy, które do płótna są podobne. Sprawdźmy. O, o, to jest świetne pomieszczenie. Tu będę zamykał hejterów. Więc hejterzy, przygotujcie się. A tu były drzwi otwarte na dół. A cześć. Doskoczę! Piękny parkour w moim wykonaniu. Ostatnio wyskakiwałem z tamtego domku, który jest tutaj, tam gdzie jest moja baza stara. Wyskakiwałem z domu Jasia, tak fajnie, tak do basenu, tak wow! Tak ślicznie to było. Mam nadzieję, że tam wrócimy wkrótce, żebym tam się znowu zajął tym pomieszczeniem, żeby to wyglądało tak jak przed patchem i przed skasowaniem save'a, ale mam nadzieję, że się uda. Jak widzicie, jest tutaj trochę noc, a jak wiecie, po nocy, podczas nocy mało jest do roboty, szczególnie że zombiaki tutaj wszędzie chodzą. Myślę, że jak coś zjem, to mi się odnowi trochę życia. Żal mi tego wszystkiego, co mam tutaj tracić, więc sobie poustawiamy, co trzeba tu i tu. Kamyczek mi tak potrzebny jest sobie wcale. Chociaż nie, kamyczek, gdzie jest kamyczek? Przecież czegoś ja muszę zrobić ten. Uuu, życie na krawędzi. Z czegoś muszę zbudować przecież forging, a forge się robi z... E, forge muszę zbudować, a forge się robi właśnie z... What? Aloe cream? A forge, jakby to powiedzieć, robi się z bardzo ciekawej rzeczy, którą jest... Chwila, bo muszę coś ogarnąć. E, Forge robi się z kamyków, a nie ze zwykłej ziemi, bo jak wiecie, bez kilofa tak zbytnio długo nie pociągniecie. Ale ja mam oczywiście coś, co jest świetne i tą świetną rzeczą jest auger. I biorę teraz augera w tym momencie i kopię sobie dziurę w dół. Tu. Ciekawe, ile razem będzie starczało mi augera. Będziecie mi tutaj przeszkadzać, rozumiem. Standardowo tępechuje. Eee, poł, poł i po niej. Zrobimy sobie przejście w tą stronę. Można ja tutaj zrobię taki gigantyczny dół w dół. Dół w dół. Zrobię sobie dół w dół. Nie, dół sobie zrobię w górę. O, od dzisiaj robimy dół w górę.
Też to jest takie naprawdę życie na krawędzi, bo teoretycznie oni mogą sobie przez tamto przejść i w każdej chwili mogą mnie zabić. Ale myślę, że sto razy mogę w coś uderzyć augerem, zanim mi się zużyje całkowicie moja energia. Oczywiście tu jest łatwiej zrobić taki ten, jak ja to wcześniej na to mówiłem, dół śmierci. E, dlatego, że jak widzicie, wystarczy przekopać się troszkę pod tym i już praktycznie wszystko spadnie bez względu na to, czy się trzymało coś, czy się nie trzyma, bo patrzcie. Okej, jednak zawiodłem. Jednak to nie jest aż takie łatwe, jak było wcześniej. Nic się na mnie na szczęście nie zapada. Chociaż nie jest źle. Jakbym tutaj dał kolce na sam dół, to na pewno by był w jakiś sposób bezpieczny. Nie wiem, czy zombiaki są w stanie przeskakiwać cały taki klocek, ale na pewno w następnym odcinku tutaj coś będzie już na rzeczy z tym związane. Chwila, to jest piasek zwykły. Eee, momento, czy to jest zwykły piasek? A nie, to jest sandstone? Dlaczego tu jest sandstone sam? Ja naprawdę chciałem mieć zwykły piasek do budowy. Czyżby sandstone był teraz... Sandstone'a nic nie zrobię, nie zrobię nad niego piasku, on jest gównem po prostu, z którego nic nie, nie da się zrobić. E, jest sand, stone. Zrobimy sobie stone z kamienia. Wow. Jestem świetny, zrobiłem sobie kamień. Woo! Postawię go aż tutaj, ze względu na to, że będziemy to świętowali. Ho, ho, ho! Dobra, mimo że się zbliżamy do końca odcinka, to ja chciałbym tak troszkę tutaj pobudować. Mm, dalej w tą stronę. Na razie nie będę oszczędzał na augerze, w razie czego zrobię sobie kilof, jak tylko zrobię forge. No, no. I chyba tak to będziemy robić dalej, że właśnie w tą stronę to wszystko pójdzie i będzie szło tak, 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 tak. Schody są zlikwidowane, myślę, więc nawet to mogę sobie zebrać. Tutaj pójdzie wszystko. Będą tutaj nie tylko kolce właśnie, tylko będzie jeszcze dół, przez który on, one będą wpadać do niego. Będą wpadać, się zabijać. Mi się to bardzo podoba, ten pomysł, jest świetny. W razie czego zamknę się tutaj za kratkami. Wejdę sobie, yy, wiem gdzie zakończymy odcinek. Zakończymy sobie odcinek w kanciapie hejtera. O, dzisiaj będę tak nazwał niektóre miejsca, będą miały swoją nazwę. Idziemy do kanciapy hejtera i zakończymy tutaj jest nasz odcinek. I zobaczymy się w kolejnym odcinku seven Days to Die, który będzie trochę bardziej zaawansowany, gdyż będziemy naprawdę ostro budować, żeby nasz dom szeryfa był prawdziwym domem, domem szeryfa i żeby tutaj był w końcu porządek. Pou, do zobaczenia kolejnym razem. Grał dla was szeryf Disowskyy. Ciao.